Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś pokażę Ci, jak wykonać szybki makijaż dzienny, właśnie taki, który mam teraz na sobie, więc jeśli taka tematyka Cię interesuje, chcesz dowiedzieć się, jak wykonać szybki makijaż na dzień kosmetykami w zasadzie na każdą kieszeń, to zostań ze mną, zapraszam do oglądania. Ostatnio pojawia się wiele komentarzy właśnie o tym, że mam ładny makijaż na co dzień. Nie jest on skomplikowany, więc stwierdziłam, że pokażę Wam, jak go wykonuję. Na co dzień zajmie Wam on od pięciu do dziesięciu minut. Mi dzisiaj zapewne trochę dłużej, ponieważ będę do Was mówić. Zazwyczaj używam w codziennym makijażu tych samych kosmetyków, które mogliście już widzieć w poprzednich filmikach makijażowych, ale mam dzisiaj kilka nowości, więc po prostu sobie je przetestujemy, a makijaż będzie wykonywany tak jak zwykle, więc zaczynamy. Tak naprawdę żaden najlepszy podkład, makijaż nie utrzyma Wam się, jeśli nie macie dobrze nawilżonej cery, także ja zawsze przed makijażem nakładam krem nawilżający i obecnie używam tego kremu z Clinique. On jest bardzo fajny, był w kalendarzu z Zalando. Ja już sobie zamówiłam większe opakowanie. I on oprócz tego, że nawilża, to jeszcze bardzo fajnie nam tą skórę wygładza. Jak możecie zauważyć, ja też nie mam jakichś większych niedoskonałości na co dzień. Jedynie no to walczę cały czas z tym moim policzkiem, ale szczerze mówiąc to już nie wiem, co mogłoby mi na to pomóc, bo to znika, za chwilę wraca, więc to jest chyba coś po prostu na tle hormonalnym. Także no, musi być. Dajemy sobie tak z taką minutkę, żeby ten krem dobrze nam się na twarzy ułożył i przechodzimy do nakładania podkładu. W mocniejszych makijażach zazwyczaj zaczynam od oka, ale jeśli chodzi o makijaż dzienny, no to w zasadzie zawsze zaczynam od twarzy. I dzisiaj sobie przetestujemy ten podkład z Bell. To jest Just Free Skin w odcieniu zero dwa. Kolor jest dla mnie chyba minimalnie za jasny, ale ja sobie to wyrównam bronzerem, więc to nie jest problem. Ja wczoraj ten podkład testowałam pierwszy raz Mam taką pipetkę i właśnie ta pipetka to jest największy problem tego podkładu, bo ona w ogóle tego produktu nie nabiera. On jest po prostu za gęsty jak na ten aplikator. Ja szczerze mówiąc myślałam, że to będzie bardziej rozświetlająca wersja ich kultowego podkładu Liquid Powder, bo tamten podkład był wtedy naprawdę hitem, ale nie wiem dlaczego, ale chyba ten podkład wycofali, bo ani w Hebe, ani nigdzie go nie widziałam w ostatnim czasie. I myślałam, że to będzie po prostu jego taka rozświetlająca wersja. Ale już Wam mogę powiedzieć, że niestety nie jest. W ogóle ciężko to się aplikuje w ten sposób. My się na pewno nie polubimy. Bo jak ja mam się ciapać codziennie, po prostu wiecie, w ten sposób, to... Podkład nie jest drogi, bo ja go kupiłam za chyba dwadzieścia trzy złote. Ale w tej cenie są też inne fajne podkłady. Wiecie co? Tak widzę, że na żywo on nie wygląda na jakiś super jasny, ale w kamerze trochę go wybiela, więc musicie mi zaufać na słowo, że, <laughs> że nie wygląda to, no w kamerze wygląda to bardzo biało. No dziwne, bo na żywo nie jest, nie jest wcale tak źle. Jest minimalnie za jasny, ale... O, teraz się coś nałożyło. I tak wygląda już nałożony podkład. Co mogę o nim powiedzieć? No to on naprawdę dobrze się rozprowadza. E, ładnie wygładza. Ogólnie ładnie, tak wiecie, jakby siedzi na skórze. E, pomijając faktycznie, że ten odcień jest dla mnie trochę za jasny, to ogólnie wygląda on dobrze. Ale tak jak Wam powiedziałam, ja już go wczoraj testowałam i pod koniec dnia praktycznie nic już na tej twarzy nie zostało. To, co było na nim, też się powycierało. Dodatkowo ten aplikator, no ja nie wiem, może sobie go jeszcze poużywam albo zużyję po prostu do mieszania z jakimś trochę ciemniejszym podkładem, bo tak naprawdę w tej cenie, a nawet taniej macie ten podkład z Bielendy, który możecie już kupić za dziesięć złotych na promocji, chyba dziewiętnaście złotych w cenie regularnej i jest dużo fajniejszy.
Albo dołożyć na przykład dyszkę i kupić z Eveline'a True Matcha. Jest to dużo ładniejszy efekt i przede wszystkim du- dużo bardziej długotrwały niż ten podkład z Bell. A szkoda, bo myślałam właśnie, że to będzie zamiennik tego liquid powder, który był chyba jakoś rok temu dostępny właśnie w Hebe, ale niestety nie. Jeśli chodzi o korektor, to też jest nowość i to jest korektor z Pierre Rêne, Serum Concealer. Ja go mam w odcieniu zero trzy i w ogóle bardzo chciałam przetestować z tej serii Creme B B, ale niestety są tylko trzy kolory i jedynka jest dla mnie taka zbyt brzoskwiniowa. Natomiast jeśli chodzi o dwójkę, no to jest już dość ciemna, więc no chyba trzeba by było kupić dwa kolory i zmieszać. Więc jeszcze pewnie sobie go kiedyś przetestuję, ale no póki co nie widzę dla siebie kolorku. Może na wiosnę, jak się troszkę opalę. Eee, tak jak mówiłam, ten korektor to jest nowość i on ma taką dość lekką, wodnistą konsystencję, ale bardzo ładnie w ogóle kryje. Ja go też używam dzisiaj drugi raz i jeśli chodzi o ten korektor, to bardzo fajnie się utrzymuje, bardzo fajnie zakrywa to, co powinien zakrywać. Nie jest też drogi, bo ja go kupiłam za osiemnaście złotych. No, powiem Wam, że to zapowiada się chyba dłuższa współpraca między nami. Myślę, że, że się polubimy, bo naprawdę zapowiada się, że to będzie bardzo fajny korektor. Jest lekki, ma średnie krycie, nie, nie obciąża skóry pod oczami. Także myślę, że, że to zostanie na dłużej w mojej kosmetyczce. I wszystko sobie przypudruję tym pudrem z Nam. To jest ten puder satynowy. No i ja go już testuję od, nie wiem, jakoś trzech tygodni i naprawdę bardzo fajnie wygląda. Ja sobie go nałożę takim pędzelkiem. I tutaj też w zależności możecie albo nałożyć puder pędzlem, ale takim ruchem bardziej, wiecie, wklepującym, żeby sobie tego podkładu nie zetrzeć. A też jeśli chcecie uzyskać taki trochę mocniejszy efekt przypudrowania i wygładzenia, to możecie właśnie tą samą gąbką, co nakładaliście podkład, po prostu tak jakby doklepać.
Ja sobie doklepię na nosie, bo tutaj zazwyczaj ten podkład lubi mi schodzić, więc na nosie doklepię sobie właśnie gąbką, żeby po prostu dłużej mi się to wszystko trzymało. I przypudrowana twarz wygląda właśnie w ten sposób. Ja bardzo lubię ten puder, bo on nie daje takiego płaskiego matu, tylko właśnie tak bardzo fajnie po prostu, wiecie, utrwala ten makijaż, przy czym daje taki zdrowy efekt. Teraz sobie przejdę do brwi. No i tutaj niezmiennie jest to ta kredka z Ecocery w odcieniu Taupe. Brwi sobie przeczeszę do góry i tą jaśniejszą stroną zaczynam sobie rysować. Sorki, ale brwi jednak muszę bliżej, bo wzrok już nie ten. I tutaj od połowy brwi dokładam sobie też troszkę tej ciemniejszej strony. I wyczesuję wszystko grzebyczkiem. Dobra, brwi mamy prawie skończone. Też fajnym tipem jest to, jeszcze sobie tu o, że jeśli na przykład e, wydaje Wam się, że nie, niekoniecznie dobrze może czujecie się w rysowaniu w tych brwi, że coś, coś wygląda nie tak, to możecie sobie wziąć taki syntetyczny pędzelek, on jest troszkę brudny właśnie już od korektora, i wziąć sobie właśnie ociupinkę korektora, nawet tego, co używaliście pod oczy, i bierzecie sobie odrobinę tego na pędzelek i tak jakby czyścicie tutaj, może się przybliżę. O, widzicie? I to samo delikatnie można zrobić u góry nad brwią. Z drugiej strony robimy to samo. Jeśli chodzi o makijaż oka, bo to tutaj myślę, że to jest gwóźdź całego programu, To, to jest naprawdę nic szybszego. To jest w ogóle ten cień w kremie, który był w kalendarzu adwentowym Zalando. Ja tej firmy nigdy wcześniej nie znałam. Cieni w kremie też raczej nie używam, bo wszystkie zazwyczaj mi się odbijały, zbierały w załamaniach, co w przypadku tego cienia nie ma miejsca i on w ogóle super utrzymuje się cały dzień solo, bez w ogóle żadnego innego sypkiego cienia, więc ekstra, bo nakładacie to tak naprawdę w pięć sekund palcem. Ten krem no, kosztuje chyba coś koło pięćdziesiąt złotych z tego co sprawdzałam. To może nie jest to najmniej właśnie za cień w kremie, ale naprawdę to, to jaką to ma trwałość i w ogóle super, że Zalando wrzuciło do tego kalendarza właśnie cień w takim kolorze mega użytkowym, a nie jak to zazwyczaj jest, że wiecie, wrzucają po prostu to, czego chcą się pozbyć. A ten cień ma naprawdę bardzo ładny, taki brązowy, opalizujący kolor i ja nakładam go sobie po prostu palcem w ten sposób na środek powieki, delikatnie po prostu rozcierając w ten sposób. Wiem, że to nie jest jakoś równo nałożone, ale teraz biorę sobie pędzelek taki puchaty i biorę albo brązowy cień, albo możecie wziąć równie dobrze bronzer, którego używacie do konturowania. Nabieracie sobie tego troszkę i po prostu rozcieracie tutaj granice. I to samo powtarzam na drugim oku. W ogóle chyba nie powiedziałam, ale tak mi się wydaje, że numerek tego cienia to jest dwa dwa G dwa dwa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jest on w ogóle piękny, pięknie podbija niebieską tęczówkę. <clears throat> I możemy sobie wziąć też ten sam cień i trochę zaznaczyć dolną powiekę. Powiem szczerze, że ja nie zawsze to robię. Jak mi się przypomni, to zrobię, jak nie, to nie. I też wygląda to ok w takim makijażu lekkim, dziennym. Ok. No i oczywiście cielista kredka to jest coś, co otwiera nam spojrzenie. I tutaj sobie testuję taką nową kredkę hipoalergiczną z Hean. Ona w ogóle kosztuje pięć złotych. I powiem Wam, że naprawdę fajnie na tej linii wodnej wygląda.
Bo nie jest ani za różowa, ani za żółta. E, więc po prostu bardzo ładnie nam to spojrzenie otwiera. O, tutaj mamy oko, e, zaznaczone, a tutaj nie. Widzicie różnicę? E, wiem, że etap cielistej kredki jest tym etapem, który wiele osób pomija, bo wydaje Wam się zbędny, ale to naprawdę, e, tyle daje, tak sprawia, że to nasze spojrzenie jest takie dużo bardziej świeże, e, i wyglądamy na wyspane, nawet jeśli tego snu za dużo nie ma. E, no i kolejnym etapem jest wzięcie sobie, e, jasnego, cielistego cienia mm, albo rozświetlacza cielistego, albo połyskującego. Jak już oczy mamy zrobione, to bierzemy tusz do rzęs i tuszujemy rzęsy. E, u mnie to jest ten tusz z Eveline. Ja już męczę Was tym. Frania. Cisza. <clears throat> Kolejną rzeczą są rzęsy. E, I ja tutaj używam tego tuszu z Eveline. Tak. <laughs> Wiem, że już pokazuję Wam go chyba nie wiem który raz, ale on jest naprawdę super. Kosztuje dziesięć złotych, a naprawdę bardzo ładnie wydłuża i delikatnie pogrubia te rzęsy. Ja też swoje rzęsy mam ogólnie dość długie, a on jeszcze bardzo ładnie podkreśla. I tutaj macie jedną warstwę i bez. Jak oczy są skończone, przechodzimy do konturowania. I dzisiaj użyję sobie chyba najbardziej kultowego bronzera, mianowicie jest to bronzer z The Balm Bahama Mama. I dzisiaj nie użyję typowo ściętego pędzelka, ale w takim kształcie. I powiem Wam, że ja bardzo lubię nakładać właśnie tym pędzlem bronzer. Strzepuję sobie nadmiar. Też przy linii włosów tutaj właśnie, żeby trochę e, przyciemnić sobie ten, no jednak troszkę za jasny podkład. Przy linii żuchwy.
Jeśli chodzi o rozświetlacz, to cały czas kocham rozświetlacz z Ecocery w odcieniu Champagne, ale żeby już Was nie zanudzać, to dzisiaj pokażę Wam taki rozświetlacz z My Secret w odcieniu Disco Ball. I akurat ten konkretny odcień bardziej bym polecała troszkę jaśniejszym karnacjom. Dla takich standardowych, nieco ciemniejszych jest to zdecydowanie z tej samej serii rozświetlacz w odcieniu Princess Dream. Jest on naprawdę przepiękny. I to też jest rozświetlacz, zobaczcie, jak on się mieni. I to też jest rozświetlacz za piętnaście złotych. Także sami widzicie, że wszystkie kosmetyki, które Wam dzisiaj pokazuję, no z wyjątkiem może tego cienia, są naprawdę taniutkie. Jeśli chodzi o róż, to mam tutaj róż z Kobo. Tylko że dzisiaj nie jest to mój ulubiony odcień Rosy, a odcień Rosy Brown i on jest troszkę ciemniejszy. Ja bardzo lubię róże rozświetlające, więc patrzcie, jak właśnie ten rozświetlacz z tym różem dał nam efekt takiej naprawdę zdrowej skóry. No, ja te róże z Kobo uwielbiam, one są tanie, a naprawdę są super. No i na koniec przejdziemy sobie do ust. Ja co prawda na co dzień używam zazwyczaj błyszczyków albo w ogóle zapominam tych ust pomalować, ale dzisiaj pokażę Wam takie pomadki z Golden Rose. One nie są drogie, a też są naprawdę bardzo fajne. Dzisiaj akurat nałożymy sobie numerek czternaście i ja go nakładam takim po prostu pędzelkiem. Te pędzelki ja sobie zamówiłam chyba z dziesięć na AliExpress, one są po złotówce czy po dwa złote i są naprawdę super. I to jest taki ładny nudziak wpadający nieco w róż. No i co, moi drodzy, tak prezentuje się gotowy makijaż. Jest to naprawdę prosty makijaż, który wykonacie w pięć, maksymalnie do dziesięciu minut sami w domu. Kosmetyki oczywiście, których użyłam, napiszę Wam na dole. Są to, tak jak mówiłam, głównie kosmetyki, które dostaniecie w drogeriach, przez internet zapewne jeszcze taniej. No, dajcie znać, jak Wam się podoba taka wersja makijażu dziennego.
Tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli tematyka tego filmu Wam się podobała, to oczywiście zostawcie komentarz i łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to oczywiście do tego zachęcam, aby być na bieżąco. A my tymczasem widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!